Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie na dzisiejszą konferencję poświęconą tematowi, który jest tak bliski memu sercu. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt. Jak Państwo zapewne wiecie, jestem dyrektorem Grantham Institute na um, Imperial College w Londynie i już od dwudziestu lat badam zjawisko zmian klimatycznych. Ponieważ ten temat jest tak często wspominany w mediach i jest to tak bardzo ważny temat, dostajemy od Państwa zapytania dotyczące tego, co każdy z nas może zrobić, aby zmniejszyć ślad węglowy i tym samym przyczynić się do spowolnienia zmian klimatycznych. W związku z tym przeprowadziliśmy serię dyskusji z naszymi czołowymi badaczami i sporządziliśmy listę ośmiu rzeczy, które każdy z nas może robić w życiu codziennym, aby pomóc naszej planecie. Oto one. Po pierwsze, rządzący powinni usłyszeć nasze opinie. Wiadomo, że w celu drastycznego obniżenia emisji e, dwutlenku węgla, prowadzącego do spowolnienia zmian klimatycznych, potrzebne są masowe działania na skalę światową. Jednak działania poszczególnych osób, zwykłych obywateli, takich jak ja i państwo, są bardzo ważne. Dzięki nim ekipy rządzące mogą zwrócić swoją uwagę na niecierpiące zwłoki kwestie związane, bardzo istotne kwestie związane z klimatem. Więc należy sprawić, żeby władze krajowe, władze lokalne, prezydenci naszych miast, czy też lokalni politycy, żeby wiedzieli, że podjęcie walki ze zmianami klimatycznymi jest bardzo ważne. Nasza przyszłość zależy od ich decyzji dotyczących środowiska, przestrzeni zielonych, dróg, infrastruktury, przetwarzania odpadów, czy też na przykład kwestii energooszczędności. Działania w celu zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych będą miały pozytywny wpływ także na kwestie lokalne, na przykład polepszenie jakości powietrza, zdrowie publiczne, czy też tworzenie miejsc pracy. Więc co możemy zrobić? Warto zwrócić się do tych lokalnych polityków, o których wcześniej e, mówiłam, e, z naszą ulotką, e, którą przygotowaliśmy właśnie e, specjalnie w tym celu, która mówi o tym, jakie korzyści płyną z e, działań na rzecz klimatu. Możemy także przystąpić do kampanii czy ruchu skupiającej się na kwestiach ekologicznych, jak na przykład Extinction Rebellion. Wszyscy oczywiście używamy mediów społecznościowych, więc możemy tutaj zrobić coś dobrego, zamiast um, wstawiać swoje zdjęcia z wakacji, możemy udostępniać informacje dotyczące na temat tego, jak możemy walczyć ze zmianami klimatycznymi.
Po drugie, jadajmy mniej mięsa oraz nabiału. Ograniczenie spożycia mięsa i nabiału jest najlepszym sposobem na ograniczenie śladu węglowego. Dieta oparta na produktach roślinnych, które są bardzo bogate w błonnik, jest także lepsza dla naszego zdrowia, więc tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. Warto jeść mniej mięsa, czy w ogóle może je um, wyrzucić z naszej diety, ale jeżeli, jeżeli lubimy mięso, możemy po prostu ograniczyć porcje. Chodzi tutaj zwłaszcza o mięso czerwone, bo to właśnie ono ma najbardziej niekorzystny wpływ na naszą planetę. Nabiał możemy zastąpić alternatywnymi produktami roślinnymi. Warto też jeść świeże produkty sezonowe, które są uprawiane lokalnie. To także ogranicza ślad węglowy związany z transportem oraz przechowywaniem żywności. Tutaj podam Państwu taką ciekawostkę. Ślad węglowy związany z jednym cheeseburgerem jest równy dziewięciu porcjom falafela i chlebka pita, czy też sześciu porcjom ryby z frytkami. Sezonowa dieta warzywna także korzystnie wpływa, pobudza lokalną gospodarkę. A jeżeli czujecie się Państwo szczególnie odważni, możecie też spróbować jedzenia odwa- owadów. Są one bardzo zdrowe i przy tym bardzo przyjazne dla środowiska. Po trzecie, mniej latajmy. Jeżeli dużo latamy w celach służbowych na przykład, warto pomyśleć o wideokonferencjach. Jeżeli dużo podróżujemy w jednym kraju, czy też na jednym kontynencie, warto przesiąść się do samolotu, czy też samochodu elektrycznego, jeżeli takiego nie posiadamy. Są firmy, które zajmują się wynajmem jedynie samochodów elektrycznych, elektrycznych, przepraszam. Jeżeli jednak przelot samolotem jest niezbędny, możemy, zachęcam do sprawdzenia programów kompensacji dwutlenku węgla. Jeżeli chodzi o wakacje, wybierajmy bliskie kraje, latajmy klasą ekonomiczną. Ślad węglowy pasażera z klasy biznesowej jest trzy razy większy niż ślad węglowy pasażera z klasy ekonomicznej. Teraz chciałabym Państwu podać konkretny przykład. Podróż samolotem z Londynu do Amsterdamu tylko w jedną stronę to pięćdziesiąt osiem kilogramów dwutlenku węgla. Ta sama podróż, tylko dokonana pociągiem, to tylko trzy kilogramy dwutlenku węgla, nie wspominając już o tym, że podróż pociągiem jest krótsza I też tańsza oczywiście, jeżeli kupimy bilety odpowiednio wcześniej. Warto także wiedzieć, że transport jest gałęzią przemysłu, która emituje najwięcej gazów cieplarnianych w Zjednoczonym Królestwie. W dwa tysiące siedemnastym roku było to dwadzieścia osiem procent. Po czwarte, zostawmy samochód w domu. Zamiast jeździć samochodem, możemy przesiąść się na rower, czy też po prostu chodzić. To wpłynie korzystnie na nasze zdrowie fizyczne, a także psychiczne. A nie wspominajmy już tutaj, prawda, o kieszeni. Jeżeli wybieramy, jeżeli wybieramy się w dłuższą podróż, skorzystajmy z transportu publicznego lub programu współużytkowania samochodów. Samochody nie tylko przyczyniają się do emisji gazów cieplarnianych, ale także zatruwają powietrze, co stanowi niestety bardzo poważne zagrożenie dla naszego zdrowia. Badania wykazały, że spaliny mają wpływ na zdrowie nienarodzonych dzieci, a także podwyższają ryzyko zapadnięcia na demencję. Jeżeli już musimy jechać samochodem, zainwestujmy w samochód elektryczny lub hybrydowy. <clears throat> Zawsze wyłączmy silnik, jak już zaparkowaliśmy. Upewnijmy się, że mamy na, na odpowiednio napompowane opony. Dzięki temu nasz pojazd będzie bardziej wydajny. Starajmy się także jeździć płynnie, bez gwałtownego przyspieszania czy hamowania. Po piąte, zmniejszmy użycie, e, zużycie energii oraz rachunki za prąd. Małe zmiany powodują zmniejszenie zużycia energii, a co za tym idzie, mniejsze rachunki za prąd, a także mniejszy ślad węglowy. Więc przykręćmy ogrzewanie. Jeżeli jest nam zimno, możemy założyć, możemy się po prostu cieplej ubrać w domu. Wyłączajmy światła w pomieszczeniach, w których nie przebywamy. Wyłączajmy urządzenia, których nie używamy. Wymieńmy żarówki w domu na LEDowe. Możemy także zakupić em, wodooszczędną słuchawkę prysznicową, dzięki której zmniejszymy zużycie wody. Upewnijmy się także, że nasz dom czy mieszkanie jest energooszczędny. Sprawdźmy ocieplenie budynku, uszczelnij, uszczelnijmy wszelkie drzwi i okna. Wybierzmy także zieloną firmę energetyczną, taką, która inwestuje w odnawialne źródła energii. Po szóste, szanujmy i chrońmy zielone przestrzenie. Parki, ogrody, skwery są bardzo ważne, ponieważ wchłaniają dwutlenek węgla i przyczyniają się do zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza. Pomagają regulować temperaturę w przegrzanych miejscach, w przegrzanych terenach miejskich, a też przyczyniają się do obniżenia ryzyka powodzi poprzez wchłanianie wody deszczowej. Więc co możemy zrobić? Sadźmy drzewa, czy to we własnym ogrodzie, na działce, czy w ramach lokalnej inicjatywy. Twórzmy zielone przestrzenie, na przykład na naszym parapecie czy balkonie.
Po siódme, zmniejszajmy zużycie oraz ilość odpadów. Wszystko, co my jako konsumenci zużywamy, niesie za sobą ślad węglowy. Dlatego warto unikać jednorazowych opakowań. Możemy na przykład producentowi wysłać informację zwrotną, jeżeli używamy, że produkt jest zbytecznie opakowany. Unikajmy fast fashion, czyli tych wszystkich ubrań z sieciówek, które wyrzucamy po dwukrotnym założeniu. Bo ogólnie powinniśmy kupować tylko to, co potrzebujemy. Um, I warto też kupować różne rzeczy, głównie ubrania w sklepach z używanymi rzeczami, albo kupować rzeczy dobrej jakości, które będą nam długo służyć. Wybierajmy też zielone marki, jeżeli już zdecydowaliśmy się na kupno. Możemy także naprawiać na przykład starsze sprzęty, które się popsuły, a które są warte naprawienia. Unikajmy marnowania żywności. Zawsze kupujmy tylko tyle, ile jesteśmy w stanie zjeść. Po ósme, rozmawiajmy o zmianach. Dzięki rozmowom o zmianach, które chcemy przeprowadzić, przekazujemy innym wspaniałe pomysły. Podzielmy się informacjami na ten temat z rodziną, przyjaciółmi, udostępnijmy je na mediach społecznościowych. Powinniśmy mówić o tych zmianach w sposób pozytywny, ale także szczery, uwzględniając wszelkie oczywiście zalety, ale też wady naszych działań. Dzięki rozpowszechnianiu takich informacji szerzymy wiedzę i świadomość dotyczącą zmian klimatycznych, a tym samym zachęcamy innych do dbania o naszą planetę. Podsumowując, każdy z nas, z nas może zrobić coś dobrego dla naszej planety, która bezsprzecznie i bezzwłocznie potrzebuje pomocy wszystkich jej mieszkańców. Przedstawiłam Państwu osiem bardzo prostych sposobów na zmniejszenie niekorzystnego wpływu na środowisko oraz śladu węglowego. Są to proste zmiany, które każdy z nas może wprowadzić od zaraz. Wprowadzając tych kilka niewielkich zmian, pomagamy planecie, ale także samym sobie, bo dzięki nim możemy być zdrowsi. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Zachęcam też do odwiedzenia naszej strony internetowej na stronie um, Imperial College London. Znajdziecie tam Państwo blog, który może być dla Państwa informa- inspiracją, a także posłuży Państwu jako dogłębne poznanie tego tematu. Dziękuję bardzo za uwagę.